Dlaczego należy słuchać zbyt trudnych podcastów po angielsku od takiej strony neurologicznej? Wam to wytłumaczę, psychologicznej, wiecie, fizjologicznej, co się dzieje w waszym mózgu. Generalnie to, co ja proponuję zawsze, tak jak jesteście na poziomie B dwa, czyli rozumiecie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent na poziomie B dwa, to to jest super nauka, bo uczycie się generalnie, za chwilę dojdziemy do sedna, spokojnie, krótki tylko wstępik. To generalnie rozumiecie tak z osiemdziesiąt procent. Te dwadzieścia pozostałe, czyli macie jakieś słowo, uczycie się nowych słów z kontekstu, bo nie znacie słowa, którego ktoś używa, ale jesteście w stanie się domyślić, zapamiętujecie je. To jest najlepsza nauka. Nauka z kontekstu jest najlepsza, zapamiętujecie. Ale teraz jak jesteście na poziomie B dwa, to słuchajcie sobie też czasem na poziomie B jeden, coś, co jest za łatwe, żeby utrwalać rzeczy, które już znacie, i słuchajcie sobie czasami rzeczy, które są za trudne na poziomie C jeden. Ja bym to podzielił tak, że czterdzieści procent to jest wasz poziom, dwadzieścia procent to są za łatwe, dwadzieścia procent więcej czasu słuchania to są za trudne rzeczy. No i najlepiej to wiadomo, robić w aucie, to wiecie, to nie chodzi o pięć czy dziesięć minut słuchania dziennie, tylko na przykład godzinę, jak jedziecie do pracy, wtedy to ma sens i wtedy to przynosi efekty. Dobra, dlaczego należy słuchać za trudno? Słuchajcie, na poziomie fizjologicznym my mamy coś takiego jak świadomość nasza, czyli ta część mózgu świadoma, że my generalnie używamy jej, żeby robić rzeczy, i nieświadoma, czyli podświadomość. Cały czas nasz mózg robi rzeczy, uczy się, zapamiętuje. Teraz, w tym momencie, jak tu siedzisz, twój mózg analizuje to, o czym wczoraj rozmawiałeś, rozmawiałaś ze swoim szefem i szuka rozwiązania jakichś problemów. On cały czas to procesuje, to jest jak wielki, wiecie, komputer, system A I cały czas szuka rozwiązań. I teraz, żeby my, e, żebyśmy mogli się rozwijać, to musimy wrzucić tak jakby, do, musimy wykorzystać tą naszą podświadomość. My cały czas próbujemy używać świadomości do nauki, a świadomość to jest tylko tak jak taki przedpokój naszego mózgu, tak? My uczymy się jakichś rzeczy, one wpadają nam przez naszą świadomość do naszej podświadomości i one tam siedzą i one są mielone, tak? W ogóle to, to jest znowu uproszczenie, jakby nauka na ten temat też jest skomplikowana dalej, my poznajemy, jak działa nasz mózg, ale wszystko, czego się nauczycie, wpada na początek do, jest wiadomo, jest pamięć krótkotrwała, taka bieżąca, wtedy to wpada do naszego hipokampu, siedzi tam dwa tygodnie i dopiero później wpada do pamięci długotrwałej, tak? Więc to sobie w ogóle, wiecie, to jest mega skomplikowany system, trzeba go wykorzystać na naszą korzyść, a nie z nim walczyć. No i teraz tak, słuchając zbyt zaawansowanej rzeczy, nawet jak wy nie rozumiecie stu procent, nawet jeżeli z kontekstu wielu słów nie wychwycicie, to wasz mózg dostaje jedną kluczową informację. Jest dużo rzeczy, których ja nie wiem i potrzebuję wiedzieć. Więc patrzcie, jak wy trenujecie na siłowni, to pękają wam niektóre włókna, na przykład w waszym bicepsie. I to daje informację, ok, do waszego mózgu, dobra, trzeba to wzmocnić, on wam wysyła różne rzeczy, generalnie odbudowuje te mięśnie silniejsze, tak? I podobnie tutaj jest, wasz mózg dostaje po prostu bardzo jasny sygnał, słuchając tego C jeden, że jest dużo rzeczy, których ja nie rozumiem. Wam się może wydawać, że wy nie rozumiecie, ale wasz mózg zapamiętuje, przynajmniej w pewnym zakresie, czego nie rozumiecie i dlaczego nie rozumiecie. Później wasza podświadomość w życiu codziennym, kiedy słuchacie innych podcastów, nawet tych prostszych B jeden, cały czas podświadomie szukacie rozwiązań tych problemów. I wy nawet o tym nie wiecie, bo ten proces zachodzi po prostu w waszym mózgu, podświadomie. I dzięki temu wasz mózg w końcu znajdzie te rozwiązania i to działa długofalowo, tak? Wy budujecie tak jakby w waszym mózgu ciekawość, po prostu ciekawość w ten sposób działa. I wy rozbudowujecie tą ciekawość. Mówię tutaj o ciekawość, wiecie, na, nie jako ciekawość, jako emocję, tylko ciekawość jako proces w mózgu, który zachodzi na dużo bardziej mm, podstawowym poziomie. No bo ciekawość, w sensie to, co my nazywamy ciekawością, to jest emocja, że, która polega na tym, że twój mózg tobie mówi, wysyła sygnał, emocję, że potrzebujesz więcej wiedzy na jakiś temat, dlatego mnie to ciekawi, bo ta wiedza może mi się przydać do przetrwania na takim bardzo podstawowym poziomie. Ale teraz ciekawość na poziomie mózgu polega na tym, że wy po prostu budujecie informacje o tym, ok, że ja czegoś nie wiem, potrzebuję więcej informacji, tak? No i mm, czasami ta ciekawość zbudowana może zostać zaspokojona dopiero na przykład po roku czy po dwóch. Natomiast słuchając bardziej skomplikowanych rzeczy, wy po prostu budujecie w waszym mózgu pewnego rodzaju potrzebę rozwoju i bazę rzeczy, których nie wiecie. Bo na początek wasz mózg musi w ogóle zmapować, czego on nie wie, później podświadomie szuka rozwiązań i dopiero wtedy przychodzi wam to rozwiązanie. I teraz jak to się objawia na przykładzie w prawdziwym życiu, takim emocjonalnym. Patrzcie, wyobraźcie sobie, że dostajecie listę trzydziestu słówek i każe wam się nauczyć wykuć te słówka na pamięć. To jest dla was męczące, macie problem z zapamiętaniem tych słówek, macie problem bla, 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 bla. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że słuchacie jakiegoś podcastu, słuchacie jakiegoś podcastu i później macie lekcję z nauczycielem, mówicie i nauczyciel używa jakiegoś słowa, na przykład, nie wiem, thorough. Mówicie, o Jezu, co to znaczy to thorough? Tyle razy słyszałem to słowo, co ono znaczy, bo kurde, cały czas je słyszę w podcastach i nie wiem. I nauczyciel wam mówi, że okej, to znaczy dogłębny, dokładny. I wy już po jednym takim razie zapamiętacie je forever, dlatego że pewnego rodzaju irytacja wręcz emocjonalna was się wybudowała dotycząca tego słowa. Wy już się go w pewnym sensie nauczyliście się. Najpierw zmapowaliście, że jest słowo, które nie wiecie, później szukaliście rozwiązania, nie mogliście znaleźć i teraz to rozwiązanie, kiedy ono wpada, ono wpada od razu. I wy je od razu zapamiętacie na zawsze. Nie będziecie musieli kuć, nie będziecie musieli się tego uczyć. I dlatego to jest naturalny sposób nauki dla nas i powinniśmy z niego korzystać, a, aby, a pierwszym jakby krokiem tej metody zbudowanie w ogóle w waszym mózgu bazy rzeczy, których nie wiecie. I to się dzieje, kiedy słuchacie rzeczy, które są dla was za trudne.